Hejka! Dzisiaj przedstawię Ci 5 ciekawostek o średniowiecznych narzędziach tortur. Zapraszam więc do obejrzenia i skomentowania tego filmu. Numer 1. Żelazna dziewica. Narzędzie grozy, które mogło być nigdy nie użyte. Żelazna dziewica to jedno z najbardziej znanych narzędzi męki, aczkolwiek sporo świadczy o tym, że nigdy nie zastosowano go w średniowieczu. Według legend to pionowa metalowa skrzynia w kształcie kobiety, w której wnętrzu umieszczano ostre kolce. Gdy ofiarę zamykano w środku, kolce wchodziły w jej ciało, powodując powolną i bolesną agonię. Najbardziej znanym przykładem jest tzw. Żelazna dziewica z Norymbergi, która miała być używana w XV wieku. Niemniej badania historyczne wskazują, że powstała dopiero w XVIII wieku. Wiele eksponatów w muzeach to XIX-wieczne rekonstrukcje, które stworzono dla efektu grozy. Czy zatem żelazna dziewica była realna? Być może była mitem stworzonym przez późniejszych historyków, by zaakcentować brutalność średniowiecza. Numer 2. Koło łamania. Wyjątkowo brutalna egzekucja. Koło tortur należało do najbardziej brutalnych narzędzi kary śmierci. Delikwenta przywiązywano do drewnianego koła, a kat kruszył jego kości żelaznym prętem. Uderzenia wymierzano w konkretne miejsca tak, aby połamać kończyny, lecz nie uśmiercić od razu. W niektórych wypadkach połamane kończyny przeplatano przez szprychy koła, a samo koło wnoszono pionowo na palu, aby ciało wystawić na widok publiczny. Skazany mógł przeżyć nawet parę dni, zanim w końcu zmarł z powodu bólu, ran i wyniszczenia. W pewnych krajach, np. w Niemczech, skazany mógł otrzymać cios łaski. Jeśli kat złamał mu kręgosłup lub zmiażdżył czaszkę, zgon następował prędzej. Koło tortur stosowano w Europie aż do XVIII wieku. Ostatnią udokumentowaną egzekucję przeprowadzono w Niemczech w roku 1841. Numer 3. Hiszpański osioł. Niezwykle bolesna i powolna tortura. Hiszpański osioł to było proste, lecz nad wyraz okrutne narzędzie męki. Konstrukcja składała się z drewnianej belki w kształcie trójkąta, na której osadzano nagą ofiarę. Ostrze klina było przesadnie ostre, to też przy siedzeniu na nim wywoływało silny ból i powolne rozrywanie ciała. Dla wzmocnienia udręki do nóg skazańca przyczepiano ciężary, co zwiększało nacisk na krawędzie. Im dłużej trwała tortura, tym głębsze były rany. W skrajnych przypadkach mogło dojść do całkowitego przecięcia ciała na dwie połowy. Tego typu tortura była stosowana przez hiszpańską inkwizycję wobec heretyków i buntowników. Niektóre kraje, jak np. Francja, stosowały podobne urządzenia jako kara dla dezerterów wojskowych.
Uwaga! Jeśli film Ci się podoba, to będę wdzięczny, jeśli zaobserwujesz mój kanał i lub klikniesz kciuka do góry. Dzięki temu nie tylko będziesz na bieżąco z nowościami, ale również pomożesz mi w rozwijaniu tego konta.
Numer 4. Głodowa śmierć w klatce. Egzekucja publiczna, która mogła przerazić. Wiszące klatki to nie tylko narzędzie męki, lecz także przerażające widowisko dla mieszczan. Skazańców umieszczano w metalowych klatkach zawieszanych na murach lub wieżach. Pozostawiano ich na łasce losu, głodnych i umierających z wyczerpania. Mimo śmierci zwłoki nie były wyjmowane z klatki, a pozostawały tam aż do momentu, gdy kości uległy rozkładowi. Tego typu praktyki miały na celu odstraszyć potencjalnych przestępców. Bądź co bądź, widząc, co spotyka tych, co łamią prawo, osoba obserwująca takie radzenie sobie z przestępczością pomyśli dwa razy, czy na pewno warto. Jednym z najbardziej znanych przypadków był Jan Bockelson, przywódca anabaptystów, którego po straceniu umieszczono w klatce na katedrze w München. Jego ciało wisiało tam przez ponad 50 lat. Numer 5. Śruba do kciuków. Niewielkie narzędzie, to ogromny ból. Śruba do kciuków to stosunkowo niewielkie narzędzie, lecz wywoływało potężne cierpienie. Urządzenie składało się w sumie z zaledwie kilku części, a wśród nich były dwie metalowe płyty, w które wkładano któregoś z palców, oraz ze śruby, która stopniowo była dokręcana, miażdżąc tym samym kości i tkanki. Była często używana w przesłuchaniach, ponieważ zadawała intensywny ból, ale nie powodowała śmierci. Ofiara mogła być torturowana przez wiele godzin, zanim wyznała to, czego chcieli oprawcy. Istniały także bardziej brutalne wersje, w których śruby były wyposażone w kolce, które przebijały skórę i kości. W niektórych przypadkach palce ofiary były całkowicie miażdżone, co prowadziło do trwałego kalectwa.
Jeśli film Ci się spodobał, to zaobserwuj mój kanał, żeby być na bieżąco z nowościami. Dodam jeszcze, że jestem dostępny na portalu Patronite. Link do mojego konta zamieszczam w opisie filmu. Jeśli mój kanał Ci się spodoba, to będę wdzięczny za każde wsparcie finansowe. Pozdrawiam i do zobaczenia na kolejnym filmie.